Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z rozbiórek, a dziś przygotowałem dla was napędy, napędy D V D o łącznej masie kilo sześćset siedemdziesiąt, zakupione na skupie złomu po trzy pięćdziesiąt. Wyszły mi jakieś sześć złotych, pięć osiemdziesiąt pięć yy, dokładnie wychodzi za te dwa yy, dyski, jakie dyski, te dwa napędy. I teraz yy, pytanie, czy to się, o kurda, czy to się w ogóle opłaca kupić na skupie złomu? Sprzedaż takich napędów jest po dwa pięćdziesiąt na specjalistycznym skupie złomu, czyli już straciłem na tym złoty siedemdziesiąt jakieś niecałe. Ale czy po rozbiórce to będzie miało sens? Ciężka. I pokażę wam, jak na skupie złomu poradzić sobie z tymi napędami, żeby jednak zarobić. Także zapraszam do seansu. Na początek, no to wiadomo, odkręcamy. I tak, yy, już wam mówię, tam było niecałe sześć złotych. Szybko my to bzitnęli. I teraz tak, ukazuje nam się taka płytka, nie? A nawet dwie. I jak my to robimy? A więc te płytki liczone są po, teraz już nie wiem, kurczę pieczony, będę musiał sprawdzić na jakimś stopie. Znaczy ta to jest liczona normalnie po pięć pięćdziesiąt za kilogram, a ta jest liczona bodajże po dwadzieścia sześć albo trzydzieści sześć, już mnie kurczę nie pamiętam, szczerze wam powiem. No, zaszczelcie mnie, ale no nie pamiętam. Yy, ale tak, jeżeli oczywiście macie jakąś wkręt... Oj, nie tak, to nie tak miało być. To miało być z taśmą, miało być, o, wróć. Bo tu pozłacane, no pewno, że tak. Taśmę zostawiamy. Tutaj się odepnie. I tak, ta płytka, chyba dwadzieścia, ale jeszcze sprawdzę, nieważne. Dobra, nieważne. Yy, oj, złamałem. Yy, pięć pięćdziesiąt za kilogram. I to wszystko resztę bierzemy. Jeszcze jest mosiądz, może by to wyciągnął. Czasami jest to mosiądz żółty, czasami pobielony, pobielany, a czasami zwykła stal. Tu mamy mosiądz żółty. Zostawimy sobie to. I tak, taki oto cały zestaw. No to by jeszcze mógł wyciągnąć, tam troszkę złota jest, ale nie wiem. Nie wiem, czy jest sens, ale ogólnie yy, najlepiej jest zrobić właśnie to, wyciągnąć, to wyciągłem, zamknąć, zakręcić i z powrotem na skup złomu. Taki oto, o, i tyle.
I wtedy jest szansa, że zarobicie. Sprawdźmy to. Czyli jeżeli wymontujemy sam, yy, samą płytkę. Aha, nie zważyliśmy, ile waży w całości. Ważyłem dwa dyski. Dobra, czyli wrzucam wszystko to, co wyciągłem. Plus te śrubki. Taki teścik sobie dzisiaj zrobimy. Co by się opłacało, a co nie. Dobra, jeden yy, dysk, jeden napęd. Co ja z tymi dyskami dzisiaj mam? Jeden napęd waży osiemset dziewięćdziesiąt pięć gram. Kupujemy go po trzy pięćdziesiąt na skupie złomu, czyli płacimy za niego trzy trzynaście. trzy trzynaście płacimy za napęd. A teraz sprzedajemy. Idziemy sprzedać po dziewięćdziesiąt groszy, czyli siedemdziesiąt cztery groszy dostajemy za stal. Do tego płytkę osobno sprzedajemy po pięć pięćdziesiąt za osiem groszy. I co to się nie dodało? A gdzie stal? No patrzcie. Jakie kurde cholerstwo. Czyli stal sprzedajemy po dziewięćdziesiąt groszy. A ja teraz dodaję, no pięknie. I na koniec płytka idzie. I teraz właśnie muszę sprawdzić, ile ona kosztuje. No i tak, yy, sprawdziłem to. Yy, taka płytka jedna z napędów C D ROM, D V D ROM. Aktualnie najwyższą cenę znalazłem czterdzieści pięć złotych za kilogram. Oczywiście były różne ceny na różnych skupach, od dwudziestu sześciu bodajże do czterdziestu pięciu właśnie w tym najlepszym skupie, na który znalazłem. Czyli czterdzieści pięć złotych śmiało możemy sobie liczyć y, taką płytkę. Czyli y, wrzucamy płytkę czterdzieści pięć złotych, daje nam dwa dwadzieścia pięć, daje nam trzy zero siedem i mosiądz żółty po dwadzieścia złotych za kilogram, dziesięć groszy, daje nam trzy siedemnaście, <laughs> ha, czyli grubo zarobiliśmy cztery grosze, bo trzy trzynaście było, jak kupujemy po trzy pięćdziesiąt ten dysk, ten kurde, co z tymi dyskami, napęd. Czyli nie opłaca się tak robić. No ale co? I teraz by pasowało to rozebrać w całości. Tylko że to już robiłem i nie będę wam oczywiście zawracał gitary tym rozbieraniem w całości. Jedyne, co możemy się pokusić, to jeszcze ściągnąć właśnie tutaj ten laser, w którym tam jest troszkę, jest mosiądzu, miedzi, ale miedzi no to wiadomo nie ma za wiele. Płytka jest, ale ona jest przyklejona bodajże na stali i tak, no taśma, taśma, ta, no, albo sreberko, albo sreberko, prawdopodobnie sreberko. Nic, weźmiemy tą taśmę.
Co będzie się marnować, nie? Ale, o, pierona. No nic, urwało mi się tam. Kurczę. Tutaj mosiężne jeszcze te. No ale to nie ma sensu. Yy, rozbierałem już taki dysk w całości. Sprawdzałem, czy to najlepiej, czy na złom, czy na skup, czy na yy, w całości rozebrać i dopiero sprzedać. Film wrzucę wam tutaj w okienko, możecie sobie kliknąć i sprawdzić, jak to ma, yy, czy to się opłacało, czy się nie opłacało. A dziś sprawdzaliśmy, czy yy, opłaca się to wymontować. Ale sprawdźmy tak, inaczej. Yy, po prostu jesteśmy na skupie złomu. No i mamy... O, wróć, tak to było? Tak, dobra. Jesteśmy na skupie złomu, nie? Wyobraźmy sobie to. I widzimy takie dwa napędy. Sprawdźmy sobie, ile zarobimy z tych dwóch napędów. Tak, z jednej strony przykręcimy, z drugiej strony przykręcimy i po prostu pójdzie to na złom. W takich, <laughs> w taki y, sposób, że tylko wyciągnąłem płytki. Ale otóż chcę wam powiedzieć, że wyobraźmy sobie taką sytuację, a nie trzeba ją sobie jakoś bardzo wyobrażać, a jakoś nie jest ona, a jakoś nie jest ona trudno do wyobrażenia. Dobra, dwa wystarczą, bo to, to i tak chodzi o to, żeby to blacha trzymała, żeby nie widzieli, że puste. Jest taka sytuacja, że spotykamy taki dysk twardy. Kurde, nie dysk twardy, napęd. Spotykamy takie dwa napędy, nie? I teraz tak, jak na nich zarobić? Wrzucamy na wagę, kilo sześćset tam było jakoś. I tu tasiemka. Kilo sześćset sześćdziesiąt pięć. Niech to myślę, że to będzie tyle samo, co było przedtem. Kilo sześćset siedemdziesiąt. Po trzy pięćdziesiąt zapłacimy pięć osiemdziesiąt pięć, czyli tyle, ile ja dałem za te wszystkie dyski. Ale, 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 yy, zróbmy tak, że bierzecie ten dysk, otwieracie go, wyciągacie mosiądz, wyciągacie tą płytkę i wyciągacie tą płytkę, nie? I wtedy robimy tak z dwoma dyskami. Zobaczymy sobie, jaki zarobek będzie. Bierzemy tego drugiego dyska. Po prostu na, na złomowisku bierzecie, o, cyk. Jak już będziecie na złomowisku, to sobie weźcie taki zestawik ze sobą. Zawsze się przyda, sto osiem elementów. Link w opisie filmu. Yy, I tak, bierzecie taki zestawik, idziecie, patrzycie, są dwa takie yy, napędy, napędy, nie dyski, napędy. No to cyk, fuch, rozkręcacie, tak żeby nikt nie widział, nie? Rozkręcacie. Widzicie płytkę. No to płytkę cyk, fuch do, do kieszeni. No żartuję, nie do kieszeni, no trzeba za nią zapłacić, nie? Ale bierzecie po prostu płytkę.
To też weźcie pięć pięćdziesiąt za kilogram, to nie trzy pięćdziesiąt, nie? O, tu jest z silnikiem. Ale to, a dobra, weźmiemy z silnikiem. Nie no, nie, nie bierzemy z silnikiem. Silnik trzeba upitać. Aj, same problemy, no same problemy. O. Idzie tam z powrotem. Płytkę mamy. Teraz sobie to zatkamy. Aha, nie, jeszcze ten mosiądz. Też jest mosiądz tutaj. Cyk, fuch, o. Wyciągamy ten mosiądz żółty. Silnik właśnie tam z powrotem. Szkoda w ogóle. A wirnik będzie? Czy to będzie takie? Nie, dobra. Yy, tutaj w tym laserze złotko, ale to kiedy indziej. To nie, nie wyciągajcie. To nie ma sensu na razie. Inna zabawa dzisiaj jest. Cyk, fuch. O. Zamykamy. Taki sprzęcior mamy rozebrany już. To sobie zostawiacie na skupie złomu. I teraz idziecie na wagę yy, kupić to po trzy pięćdziesiąt, nie? Bo to kupujemy po trzy pięćdziesiąt zawsze. Na skupie złomu. No, leżało sobie tam gdzieś, no to sobie kupujemy. Czasami jest tak, że po prostu nie chcą sprzedawać tego. Nie wiem, czy mieliście taki przypadek, dajcie znać w komentarzu. Ale mówili na przykład, że nie, no bo to jest wyciągnięte z jakiejś maszyny, trzeba brać całą maszynę. Mówię, no na pewno. I tak, trzy pięćdziesiąt kupujemy to za czterdzieści sześć groszy, nie? Yy, jak tam sobie wyciągniemy to na skupie złomu. I teraz tak, liczymy płytki po pięć pięćdziesiąt za kilogram. Dodajemy jedenaście groszy. Następnie yy, mosiądz żółty. Dwie dyszki za kilogram. Chyba na dwadzieścia jeden, ale policzmy dwadzieścia. Dodajemy dwadzieścia jeden groszy. Czyli już połowę żeśmy odrobili, nie? I teraz te płytki sprzedajemy na y, skupie po czterdzieści sześć złotych. Czy pięć złotych? czterdzieści pięć chyba. czterdzieści pięć złotych. No to jest cztery siedemdziesiąt trzy. Zarobiliśmy cztery dziewięćdziesiąt cztery, wydając czterdzieści parę groszy. Czyli jesteśmy cztery pięćdziesiąt niecałe na plusie. Opłaca się? Za roboty ile? Chwilę. A to sobie zostawimy na skupie złomu. Ale jak oglądaliście już ten film, który wrzucałem wam u góry ekranu, a nie oglądaliście jeszcze, to jest w opisie filmu, tam mogliście się dowiedzieć, że nie opłaca się rozbierać dysków, nie opłaca się ich w ogóle kupować. No, no nie są opłacalne. Jak gdzieś znajdziecie w szopie, to właśnie wyciągcie tylko płytki i resztę na skup złomu, bo no, no nie ma najmniejszego sensu więcej, bo tam jest dużo plastiku, I, i wychodzi tak, że wychodzi mniej niż jak sprzedamy po dwa pięćdziesiąt na skupie w całości, bo tego złomu jest po prostu mniej. Ale wtedy, żebym liczył chyba płytki po trzydzieści, po dwadzieścia sześć złotych. No, mogło tak być. Mogło iść do góry jakieś te płytki, albo jest jakiś inny skup. Dobra, no nieważne. Yy, to nie patrzcie na tamten film. Patrzcie na ten. Czy robimy tak? Yy, wyciągamy płytki, sprzedajemy płytki, zarabiamy z dwóch napędów piątaka i jeszcze z tego sobie, yy, jeżeli nie kupiliście tego na skupie złomu, to możecie to dodać na złom. Yy, to ściągamy. I jak dajmy na to, że znaleźliście te dwa napędy, to dziewięćdziesiąt groszy za takie coś liczymy, czyli zarabiamy sześć trzydzieści trzy za dwa napędy, czyli trzy piętnaście za jeden, gdzie y, za jeden liczony jest, y, przepraszam, nie za jeden, za kilo jest liczone y, dwa pięćdziesiąt na skupie, czyli złoty siedemdziesiąt dziewięć, czyli praktycznie sto procent mamy przebicia, no nie, no troszkę mniej, ale jest przebicie duże na jednym dysku, czyli nie sprzedawać w całości, wyciągać tą płytkę, no i na skup ewentualnie w całości. No i co? Jeżeli się podobało, daj lajka, daj suba i widzimy się w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się, na razie, cześć!